Jestem świnka Peppa. To mój mały brat George. To mama świnka. A to tata świnka. <laughs> Świnka Peppa. Śpiąca królewna.
Nadszedł wieczór. Peppa i George idą do łóżka.
Dobranoc, Peppo i George'u.
Mamo, tato.
Tak, Peppo?
Nie jestem śpiąca. Opowiesz mi bajkę?
Może George jest śpiący i nie ma ochoty na bajkę.
George, chcesz słuchać bajki? Powiedz tak.
<laughs> Dobrze, opowiem wam bardzo ciekawą historię.
Jeżeli tata opowie wam bajkę, to musicie obiecać, że pójdziecie spać.
Obiecuję.
Opowiem wam piękną bajkę o śpiącej królewnie.
A czy to ciekawa bajka? Spanie jest nudne.
Nie, nie jest nudna. Jest bardzo ciekawa.
Czy jest tam mała księżniczka?
Peppo, jeżeli będziesz przerywać, to tatuś nie opowie bajki.
Przepraszam. Czy jest w tej bajce mała księżniczka, tatusiu?
Tak, jest tam mała księżniczka. Śpiąca królewna. Dawno, dawno temu w pięknym zamku żyła mała księżniczka. Nazywano ją śpiącą królewną.
Tatusiu, czemu tak się nazywała?
O tym opowiem później.
Czy śpiąca królewna była ładna?
Tak, była bardzo ładna. Uwielbiała przeglądać się w lustrze.
Jestem bardzo ładna. <laughs> A kto jeszcze mieszkał w zamku?
No cóż.
W zamku mieszkali jeszcze mały książę, mama królowa i tata król.
Tak, zgadza się, wszyscy tam mieszkali.
Czy tata król miał duży brzuszek?
Ależ nie, był bardzo przystojny, jak ja.
<laughs>
Tak czy siak, mieszkał tam także wielki smok.
Dinosaur!
Dinozaur? O tak, to nie był smok, to był dinozaur. Żył pod zamkiem, był wielkim, groźnym dinozaurem. Wow! Wow!
Ojej, może ten dinozaur nie był taki groźny, tato świnko.
Wybacz, George, ten dinozaur był bardzo delikatny. Jadł bardzo dużo trawy.
Tato świnko!
Och, wybaczcie, byłem dinozaurem.
Tato, czemu księżniczkę nazywano śpiącą królewną?
Już opowiadam. Słońce zaczęło zachodzić. Potem pojawiły się gwiazdy i księżyc. Wszyscy zrobili się bardzo śpiący. Najbardziej śpiąca zrobiła się królewna. Peppa, jesteś śpiąca?
Nie, tatusiu! Wcale nie jestem śpiąca.
Ale ktoś jest.
George, obudź się, bo nie usłyszysz końca bajki.
Cóż, Peppa nie jest śpiąca, ale śpiąca królewna była. Przeglądanie się w lustrze przez cały dzień bardzo ją zmęczyło. Zmykaj do łóżeczka. Dobranoc. Śpiąca królewna była tak zmęczona, że od razu usnęła.
Dziękuję za bajkę, tatusiu królu.
Proszę, mamusiu królowo.
Naszej małej księżniczce i księciu też się podobało.
Postaciom głosów użyczyli Julita Kożuszek-Borsuk, Dorota Lanton, Edyta Torhan, Andrzej Chudy, Jacek Kałucki i inni. Opracowanie wersji polskiej GMC Studio.